Planowanie filmu na YouTube. Cześć wszystkim, co słychać? Leonardo Paiva znowu z nowym filmem. W tym filmie pokażę, jak zaplanować wideo na swoim kanale YouTube. Podam też wskazówkę, jak sprawdzić, kiedy subskrybenci są na YouTube. Lubisz takie filmy? Na kanale są już inne podobne materiały. Subskrybuj, lajkuj, robię filmy, by Wam pomagać. Łatwo zaplanować post i sprawdzić, kiedy jest Wasza widownia. Kliknij Analityka w YouTube Studio i wybierz opcję odbiorców. Analityka, odbiorcy. Na dole są godziny aktywności subskrybentów. O piątej czy trzeciej rano w niedzielę prawie nikt nie ogląda mojego kanału. To fatalny czas na planowanie mojego filmu. W ramach rekompensaty o innych porach, na przykład o osiemnastej w poniedziałek, większość moich widzów jest na YouTube. To świetna pora na zaplanowanie filmu na kanale. Poniedziałek osiemnastej, wtorek osiemnastego, w środę spada do dziewiętnastej, więc o osiemnastej nie ma aż tylu osób. Jest ich sporo, ale nie większość, więc skup się na tych polach, by odkryć, kiedy jest Twoja widownia. Po ustaleniu czasu zaplanujmy nasz film. Kliknę tutaj Utwórz, prześlij wideo, wybierz plik. Już wybrałem film. Teraz wprowadzę wszystkie dane. Tytuł, opis filmu. Tutaj wybierzesz miniaturę, którą przygotowałeś dla tego filmu. Wybierzesz playlistę, do której dodasz ten film, docelową grupę odbiorców. Zdecydujesz, czy film jest przeznaczony dla dzieci. Jeśli masz płatną promocję w filmie, musisz zaznaczyć tę opcję. Poniżej zaznacz, czy Twój film zawiera sztuczną inteligencję. Tak lub nie. Możesz też włączyć automatyczne rozdziały, lokalizację, definicję pojęć i tagi. Jeśli chcesz powiadomić subskrybentów o filmie, zaznacz tę opcję. Następnie kliknij Dalej. Tu wybierz, czy monetyzacja filmu ma być włączona czy wyłączona. Klikam Włączona. Klikam Dalej. Tu zaznacz, czy film zawiera któryś z tych elementów. Jeśli nie, kliknij Żadne z powyższych, wyślij klasyfikację i dalej.
Tu możesz dodać napisy i ekran końcowy, jeśli chcesz. Kliknij dalej, dalej i tu będzie ludzie. Aby zaplanować film, wybierz porę, gdy widzowie są aktywni na YouTube. Kliknij Zaplanuj i ustaw czas. Gdy film pojawi się online, większość Twojej widowni będzie aktywna i zobaczy go od razu. Ustaw godzinę i kliknij Zaplanuj. Udało się? Napisz w komentarzach. Subskrybuj kanał po więcej poradników. To tyle ode mnie. Ściskam. Niech Bóg czuwa. Dzięki.